Serdecznie, pogoda nie rozpieszcza. Jeśli chodzi o jutrzejszą dostawę, niestety nie będzie z uwagi na to, że ciężarówka uległa awarii na autostradzie i dostawa, jak się uporają z awarią, zostaje przesunięta na poniedziałek. Tak pokrótce. Piękne, piękne cerifery kilkupienne. Jeszcze zostały cykasy. Kilka takich cykasów zostało takiej wielkości. Piękne, przepiękne po prostu. Tu mamy rezerwację też karłatek na wielu pniach i z jednym pniem. Co jeszcze? Trawy drzewiaste dla Dasylirion longissimum dojadą bardzo duże egzemplarze. Tam mamy mniejsze karłatki, mniejsze karłatki zielone, mniejsze cerifery. Z tyłu widać, to tak szybko, szybko, po prostu bardzo szybko z tyłu widać filifery. Tam mamy też jeszcze te są dostępne. Kilka sztuk zostało Brachea armata. Brachea armata 1200 zł, 1500 zł. Taka brachea 1200, taka duża już 1500 zł. Chodzi o wielkość pnia. Ta tutaj 1200 zł. Tak jak mówiłem, tutaj mamy jeszcze kilka sztuk takiej robusty. Mniejsze zostało za 500 i za 400. Kurczę, jest tak zimno, jak już nie będę mówił co. Co mamy dalej? Fajne małe karłatki po 450 zł. Cykaski to widzieliście. Serratifolium za 450 zł. Mniejsze Dasyliriony, kilka sztuk zostało Wagnerianusów za 400. Bateria mi też zaraz siądzie. Kilka rostrat za 700 i trachykarpusy 750 i 900 zł. Do tego tam jeszcze jakieś daktylowce za 800 i dwie takie ostatnie sztuki. Aha, ta jest zarezerwowana w Waszyngtonie. Tutaj została jedna filifera za 1200 zł. Następnie duża Yucca rostrata. Dojadą oczywiście też większe egzemplarze, takie jak te, które są tutaj już zarezerwowane. Co jeszcze? Drzewa oliwne 4,5-5 tysięcy złotych, 5500, 550, 600, 700 złotych, 1500, 2000 złotych. Noliny Nelsoni. To są też tutaj mamy takie ceriferki na jednym pniu, drzewka oliwne, jak widzicie. O, tam taka piękna oliwka 2000. Tutaj cykasy 500, 600, 700 i trawy drzewiaste takie większe, które też dojadą. UB i takich dużo, dużo ciekawostek, które jeszcze też stoją ze względu na tą pogodę, taką mroźną, która ma być, stoją na hali. Ale to już przy następnej jakiejś tam relacji, bo teraz nie ma czasu, trzeba działać. Tak więc dzwońcie, piszcie, wiecie wszystko co i jak. Zapraszam serdecznie. Pamiętajcie, dostawa w poniedziałek, czyli kolejna, nie jutro. No niestety złośliwość rzeczy martwych każdemu się zdarza. Czekaliśmy tydzień, poczekamy jeszcze 3 dni dłużej. Do usłyszenia w kontakcie.